Ech, witam was serdecznie po krótkiej przerwie, nazwijmy to. Jak się skończył ostatni challenge, nie skończył się. Rezygnowałem. Dlatego w tym tygodniu, jeszcze nie wiem kiedy, na pewno będzie trzydzieści sześć H streama, nie? Jutro idę na urodziny do szwagra, a w sobotę jest dzień mamy. A, więc no, zrobię na ten weekend, ale no niestety nawarstwiło się, więc trzeba znowu wyjść z chaty dwa razy i to pod rząd. Ale potem jak już to ogarniemy te tematy, to nie ma problemu, nie? Żeby nie było, to było grane w Metina, nie? Miałem tysiąc pięćset złotych, widzowie. Yy, powiem wam, co, jakie są zmiany na mojej postaci, ale tak, tysiąc pięćset zostało wydane. Yy, też mam plan ustalony, ale o planie bardziej będziemy mówić na kolejnym streamie, yy, no, no, jakiejś normalnej porze, bo nie chcę się powtarzać, więc tylko powiem wam dzisiaj, jakie zmiany, pośmiejemy się z Gameforge'a, jutro wleci odcinek podsumowujący serwis i tak dalej, nie? Proroki, zbieram talię na razie, ale ciężko lecą w ogóle tutaj talie. Dlatego chyba, że mało mobów się zbija, wiesz? Nie potrafię zrobić daily na e, tych prorokach. W sensie zrobić pięć pięć talii. Diego, już dziękuję, no. Też się lubię. Jeżeli chodzi o telewizor, zainwestowałem, bo powiem wam, że ja nigdy w ogóle nie miałem telewizora w sumie. Odkąd mieszkam, to mam tylko w kuchni, nie wiem czy kojarzycie. A tak to, to, to nic, nie? Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Opakowanie wyglądało tak. Chciałem ze szwagrem to montować, bo za duży. O. Na tle pieska, nie? Jakby ktoś pytał, jakie to duże było. Spoko, bo idealnie pasuje do mojego tego salonu. Więc tak, pierwsza sprawa, Ninja. E, tu, tu z osiemset dziewięćset złotych. Jak ktoś zapyta na co, powiem wam, miałem trzysta zmianek sześć siedem, żeby wartość ataku wydać. Wiecie co jest najlepsze? Przez sto pięćdziesiąt zmianek pod rząd nie miałem ani jednej wartości w sześć siedem. Łuku nie zbonusowałem na sześć siedem na wartość, nawet dwadzieścia nie weszło, nic. Hełm zostawiłem dwadzieścia pięć, do zbroi weszło mi pięćdziesiąt. W tarczy mam dwadzieścia. Tutaj wartość magiczna, to ja to sprzedam. Nie miksowałem dalej. Widziałem, że taki z wartością kosztuje dwadzieścia pięć bonów. No, wydałem kasę, zaraz wam powiem na co jeszcze. To ja już miałem, a to kupiłem wcześniej, nie?
Yy, oprócz tego yy, kupiłem takie buty za sto wonów, bo ekspiłem, znaczy dropiłem na butach u szamana. Trochę to irytowało niestety. Więc yy, sto wonów poszło, ale wydaje mi się, że jest ok, bo tu jest wszystko, i strzały, i kryt, i wartość ataku. Niedużo mi się wydaje. Jeżeli to, to jeżeli chodzi o yy, jeżeli chodzi o ninja, mamy do zmiksowania sześć siedem tutaj. Może dzisiaj sobie tak for fun. Jakąś stóweczkę albo coś. Dawno happy nie było chyba, nie? A i właśnie zbonusowałem trzy itemy, tak jak żeście zauważyli, nie? Czyli łuk książęcy, hełm książęcy i zbroję. Pali jak s***. Cały tydzień to tylko trzy itemy niestety. Yy, koszt albo dropienie nawet na dwie postacie nie są jeszcze wybitne. Szczególnie ninja, no to długo zajmuje, nie? I no mówię, pali, no dwadzieścia procent szans na to, że wam wejdzie. I została mi do zbonusowania ninja, czy szaman na tych podstawowych itemach, na razie trzech, czyli wachlarz, hełm oraz y, zbroja. To bym chciał zrobić w tym miesiącu, bo chcemy zrobić wieżę Sungma, nie? Całą, bo wstyd tego nie zrobić po miesiącu. No i w sumie to tyle. Jeżeli chodzi o szamana, a i skille jeszcze biłem na ninży, nie? Używam aktualnie ognistej i błyskawicy. Yy, czująca strzała i deszcz strzał są strasznie słabe, nie? Niestety, dopóki nie będzie na P, to zadaje mniej ze skilla niż z hita. Więc da da darowałem sobie, nie ma to sensu. Odnośnie szamana nie było jakichś update'ów. Pró- próbowałem, z sześć razy spaliło mi ee, książęcy set. No i to tyle. Nic więcej nie robiłem. Ja tylko dropiłem, e, tylko dropię odłamki, nie? Wiadomo, dziesięć procent więcej do damage'a, dwa i pół tysiąca H P. To jednak robi swoje. Jakby nie patrzeć. Moi drodzy, to jak, jaką logikę ostatnio serwował Gameforge i to jak wszyscy na nich plują, ja też będę o tym mówił w najnowszym odcinku podsumowującym serwer. E, już wam pokazuję. To jest po prostu piękne. Uwaga. Czytam, że, bo nie uwierzycie. Uwaga, szanowni gracze, w ciągu ostatnich kilku miesięcy wprowadziliśmy kilka ekscytujących funkcji, aby poprawić wrażenia z gry. Jedną z tych funkcji była przepustka bojowa, yy, którą wprowadziliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wraz z serwerem zimowym, a następnie rozszerzyliśmy na inne serwery. Przypominam, że przepustka bojowa miała być darmowa do abonamentu na Emeraldzie.
To był jeden z czynników, dla których też ludzie grali tam. Zawsze staraliśmy się oferować angażującą i satysfakcjonującą zawartość. Ja nie wiem, kto to pisał, ale jakiś marketingowiec musiał pachę spocić. A karnet bojowy został zaprojektowany, aby zapewnić graczom dodatkowe wyzwania i ekskluzywne nagrody. Z przyjemnością obserwowaliśmy entuzjazm i poświęcenie, jakie wielu z was wykazywało w, rea- w realizacji celu przepustki bojowej. Po staranym rozważeniu i dogłębnej ocenie postanowiliśmy zrezygnować z karnetu bojowego na wszystkich serwerach. Rozumiecie, nie? Oni mówią, że, że tak nam się z- to podobało, że tak kochaliśmy to, że musieli to w***ać, nie? <laughs> Powiem wam, ja nie, ja, ja nie, ja nie wiem, nie? W sensie, ja bym chciał podać imię typa, który wymyślił, żeby napisać takie coś, nie? Ale jedziemy dalej. E, decyzja ta nie została podjęta pochopnie i chcemy zapewnić, że została podjęta w najlepszym interesie naszej społeczności. Rozumiecie, nie? Za sto złotych co dwa miesiące, czy tam trzy, mieliście praktycznie darmowe zmianki sześć siedem. No to jest mniej niż sto złotych, bo mówimy o Polsce, na Turcji to kosztowało trzydzieści. Tam trzydzieści pięć. I mieliście praktycznie darmowe zmianeczki, sześć siedem, jakieś yy, tam siedem dni albo siedemnaście były talizmany. No wiadomo, na, na, dla ludzi na endgame'ie to nic nie zmieniało, nie? Ale dla ludzi na takim midgame'ie, tak jak aktualnie jest mój szaman albo, albo trochę słabsze postacie, no to dużo to zmieniało, nie? Szczególnie jak brali sobie na parę postaci to robili, bo misje były się proste. Nie? To można było zrobić naprawdę jak, jakąś prostą postacią. A po drugie, od trzech przepustek bojowych dawali te same misje. Nie, nie zmieniali ich. No i właśnie, i, i to jest taki tip dla was, jeżeli ktoś z was dalej ma abonament na Emeraldzie, czy, czy miał, możecie walczyć z Greyforge'em o zwrot środków. Z tego względu, że głównym założeniem Emeralda, zaraz wam pokażę, co było? No było, uwaga, przepustka bojowa darmowa. Za, w ramach abonamentu. Nie? Patrzcie. Przepustka bojowa. Więc skoro oni są leniami, to ja bym walczył, jeśli nie gracie szczególnie już w Metina, o zwrot po prostu pieniędzy wydane na abonament. I tyle. Nawet nie wiem, czy by to nie podchodziło pod, pod zwrot całego item shopa. Nie? Ale to już by trzeba było gadać z takim Łokikiem, chociaż Łokik do firmy niemieckiej. No ciężko, nie wiem, to trzeba byłoby jakoś przedstawić, bo ewidentnie zrobili f***a.
Trzeba te itemy zbonusować. Mówię, najgorsze jest to, że zajmuje mi półtorej dnia na, zbonuso- na zbonusowanie jednego itema. Czyli w sumie na trzy itemy co półtorej doby, nie? No ale niestety nie, nie, da, nie umiem tego przyspieszyć. To nie jest sura, nie? Że jednym hitem miażdży k***a potwory. Plus jeszcze niekiedy w słupa mi wleci postać typu szaman. To też jest taki minus w sumie. Dobra, dajmy sobie Yangi i zbonusujemy sobie chyba hełm, z tego co kojarzę. Hełm albo zbroję. Ale zaraz sprawdzimy. Hełm albo zbroję. Hełm. Sobie zbonusujemy, może wejdzie. Ciekawe, ile bym wo- wołał za próbę. Jak ja już zbonusuję szamana, ile by trzeba było wołać za próbę? To jest takie dyskusyjne, powiem wam. Bo ja jestem jednym z nielicznych, co to dropi, faktycznie. Ale ciężko wycenić to realnie. Ile to mogłoby być warte? piętnaście bonów dodanie rycerskie? Chyba ci chodzi o... E, mi chodzi o książęce. piętnaście bonów książęce? A nawet nie widziałem czatu. Może masz rację, nie, nie wiem. Musiałem zobaczyć. Do Gino wejść i zobaczyć yy, spam. Ale mało ludzi to dropi w sumie. Więc, no nie wiem. Może masz rację, nie wiem. Jeżeli chodzi o plany na postacie, bo też wrócimy na Surę, to przedstawię w kolejnym streamie. Dzisiaj, dzisiaj nie chcę się nad tym rozwodzić, dzisiaj bardziej tak casualowo powiem wam, co robiłem. E, e, jeszcze, bo nie wszystko pokazywałem wam. E, i jakie ogólnie są założenia dalsze. Nieduże. O, no i pięknie, uwaga. No i super, zbroja zrobiona. Czyli w sumie już mógłbym sprzedawać z- do zbroi. Mam jeszcze oczywiście zestawy P V P, ale wiecie co, nie stać mnie. Jak ja zrobię szamana, czy ninja lepszą, to zacznę wtedy e, robić pod P V P itemy. Bo no nie stać mnie. Jeszcze mógłbym zrobić dzwona Zodiaku, czy coś, ewentualnie, ale zobaczymy, nie? Ale mamy już zbroję. Piękna sprawa. Zostały dwa itemy na szamanie. Spoko, piętnaście won. Ale trochę to mało jest. Ja się muszę z nim pogadać, czy on nie zaniża cen. No to ja muszę z nim pogadać, czy on, on sprzedaje piętnaście wonów i czy wony wydaje na punkty Gaja, czy piętnaście ktoś z punktami Gaja musi przynieść, bo tych punktów Gaja nie jest dużo, nie? Ludzie, co śledzili moją społeczność na YouTubie, chodzi o kartę społeczność oczywiście, mogli, y, właśnie miksowałem najwięcej pieniędzy, które wziąłem, czyli te tysiąc pięćset złotych, połowę wziąłem w wachlarz.
I zrobiłem taką maszynę idealną do ekspienia dla szamana. Tylko że Cyanid mój jest lepszy niż to. Znaczy, nie testowałem tego, dzisiaj to sprawdzimy damage'owo, ale wydaje mi się, że Cyanid i tak wygra. Bo ja jestem pod umysł założony po prostu, nie? Ale zobaczcie. Moja maszyna, którą zrobiłem, patrzcie to, sześćset zmianek, pięćset coś. Zostało mi, nie, czterysta coś. Oprócz tamtych co już wziąłem. Zostało mi to, widzicie, nie? Że miksowałem, macie dowód, bo zmianki mi zostały jeszcze. I takie coś zrobiłem. No i sobie pomyślałem, że nie chce mi się już marnować czasu i pieniędzy na to. Po prostu i jakiegoś szamana po prostu ubiorę na ekspienie pod yy, instancję. No bo to jest ta sprawa, jeżeli chodzi, jeżeli ktoś jest takim hybrydą bardziej, nie? Ludzie, no to szkoda to miksować moim zdaniem, ale co myślicie? Fajna maszyna, nie? Gdyby to by, gdybym nie miał Cyanita, to wachlarz by mi dużo dał, ale jak już mam Cyanita, no to no, no nic mi to nie zmienia ten wachlarzyk, nie? W ogóle powiem wam, że jestem blisko zrobienia hydry solo. Ninja mam dobrze ubraną, tylko chyba będzie to bardziej pod poli, ale nie wiem nawet, tak, tak, tak mi się wydaje. Szamana też już mam dobrze ubranego. Jak zaczniemy streamować na poważnie, trzeba potestować, czy faktycznie już tak przypadkiem hydry nie zbijam. Jakbym jeszcze zapłacił komuś za zbonusowanie osiemnaście procent w łuku oraz yy, wachlarzu, bo wiem, że ludzie to sprzedają. No to tym bardziej, nie? Nie, nie wiem, nie chcę tutaj gdybać na, teraz na ten moment, ale trzeba o tym pomyśleć. Powiem wam, bieda, nie? Trzeba zastanowić się nad tym, co możemy zrobić, żeby takiej biedy nie było. Dobra. W ogóle w tym tygodniu sobie pogramy w czołgi. Mam dogadane. A mówiłem, że chciałem kiedyś pograć, jakoś uskocznie, ale to, to dopiero na końcu weekendu, pewnie w niedzielę, sobie pogramy w czołgi. Dobry pomysł, nie? Co o tym sądzicie? Jakaś odskocznia od Metina, trzeba próbować. Po drugie też pogadamy o tym, co będziemy grali w przyszłości, bo parę M M O sów wyjdzie do testowania. Trzeba, trzeba jakieś y, odskocznie robić. Moim zdaniem przynajmniej. Nie wiem, co ty myślicie. Bo Metin nawet mnie nudzi, nie? Wiadomo, teraz będzie więcej kontentu, bo wrócimy na Surę. Będziemy ogarniać różne rzeczy, czy coś. Ale jednak, jak nie będzie to p***, nie? Nie chcę mi się kupować. Yy, o dobra, weszło fart.
To idziemy. Zobaczymy, dwa, trzy streamy zrobimy z bota. Mam jeszcze współpracę dograną. To przy okazji, nie? W sensie i poznam gierkę i przy okazji będę miał na item shopa. Dwa w jednym, a i tak zawsze chciałem spróbować. Idziemy na Namgan. W ogóle za niedługo decha się kończy, nie? Dawno ostatnio, ale zauważyliście, że Gameforge coraz mniej zajmuje się Metinem? Nie żeby oni się kiedykolwiek zajmowali jakoś wybitnie, ale nie wiem, czy, czy ja tak tylko to poczuwam się, czy coś? No dobra, więc tak. Yy, odpalę się standardowo, czyli atak, obrona, jeszcze nie odpalam. Wiadomo, że jeszcze, jeszcze jest zielona mikstura i tak dalej. To mam po dwadzieścia trzy tysiące z hita. Ze skilli nie widziałem, bo, bo nie widziałem w sumie. Jeszcze raz. sześćdziesiąt tysięcy chyba to był bez kryta, nie? osiemdziesiąt? Ta, to było bez kryta. sześćdziesiąt sześć. pięćdziesiąt cztery. No dobra. Tak, zapomniałem, że ja nie mam ten. Dobra, weź mi miksturkę włącz. Nie, nie mam autoeliksiru, bo nie opłaca się używać na tam, gdzie ja dropię odłamki. No i zmieńmy to sobie. Zobaczmy. dwadzieścia trzy to było z hita, nie? dwadzieścia cztery i pół. No czyli trochę lepszy niż Cyanid. Wi- wiadomo, Cyanida ciężko jest bić, więc... Więc to... A po drugie nie mam wartości ataku, nie? W alchemii, więc to też mi zaniża średnie. W sensie, no nie mam, nie mam wartości sześć siedem, nie mam alchemii sześć siedem, więc takie testowanie pod moją postać jest takie trochę bez sensu, bo nie jestem hybrydą, nie? Dlatego te średnie nie wyciągają więcej, nazwijmy to, yy, z ataku, ale to i tak, że bije więcej o te półtorej K, to spoko. Jak na, a pamiętajcie, że ten wachlarz nie jest jakiś wybitny, nie? dwadzieścia procent yy, tracę ludzi. I zobaczmy. Zobaczmy. czterdzieści siedem. No też nie ma aż źle. No w sensie... Aż źle, nowe słowo wymyśliłem. dziesięć tysięcy na skillu, piętnaście. Czyli jakieś dwadzieścia procent straciłem. To nie jest źle w sumie, w sensie... Taki cyanid bardziej dla hybrydy niż dla szamana, który skillami bije. Więc tak, no to wystawiamy na sell za trzysta wonów. A co z tymi zmiankami będziemy robić? Nie wiem. Nie mam pojęcia, to zostawimy. Jak będziemy mieć jakąś wenę, to coś z tym ich zniemy. Aktualnie nie mam pojęcia, co ja mam zrobić z tymi zmiankami. Nie wiem. No i tak, i będę jeszcze bardziej dobustowywał ninja. Musimy zrobić certy, przyspieszymy go. Certy, dziesięć procent więcej do damage'a.
Zastanowimy się nad tym, czy damy radę Hydrę zbić, bo to jest dobry pomysł. Oczywiście też muszę zacząć zarabiać, nie? Bo przez ten cały tydzień dropiąc i ładując w ninja oraz yy, boostując sobie postać, praktycznie w ogóle nie zarabiałem. Oprócz tego, co miałem wystawione, to, to można powiedzieć, że to miałem yy, zysk, który był wytworzony przedtem, który po prostu mi oddał po czasie. No i nie zarabiam w ogóle, nie? Bo ani na instancji nie stawiam. No bo wiecie, ja bym chciał jak najszybciej zbonusować szamana. Ninja to sobie będzie dropiła, wiadomo. No ale szaman też dziesięć procent więcej do damage'a robi swoje. Po drugie wiadomo, a stabelka mi się kończy. Jak ona mi się skończy, to trochę damage'a, nie? Deska tak samo mi się kończy. Ja nie wiem, kiedy Gameforge ma zamiar dać y, deskę przynajmniej. Ten pet to jeszcze przeżyje, ale co z dechą, nie? To jest ten problem. Ja w ten łuk już ze sto pięćdziesiąt zmianek sześć siedem. Powiem wam. Psycha siada, k***a, nie? No dobra, to jedziemy. Bardzo ataku bym chciał. Niski ranking, powiem wam, zastanawiałem się nad tym, by nie było, ale póki co nie wiem. Nie, nie, nie wiem właśnie jak to jest, nie? Na, na razie darujemy z tym niskim rankingiem. Może na streamie mi wbije, bo poza streamem to... Orki piętnaście. Wartość ataku i diabły piętnaście. No fajne. W sensie... Na wieżę przyszłościowo nazwijmy to. Może być, no wow. Na streamie mi wbiło. No to dawajcie, a jedziemy. Może Bozia da. Może jak będzie pięćdziesiąt wartości magicznej, to wtedy będzie surprise. <laughs> No w sumie wydaje mi się, że fajna tarcza. <laughs> Na streamie oddaję ostatnio, ty. Poza streamem o mnie, a tu oddaję. Ty, fajna tarcza nawet, nie? No to już, to jest ładny sprzęt to, nie? To przyznam. Zaklęcia kryta, ludzie oraz magiczna. Lepsza na pewno niż mój Cyanid. Znaczy, wiadomo, to trzeba jeszcze wbić, nie? To swoją drogą, ale, ale no ja mam co? Ludzie, szybko zaklęcia, zręczność, a to jest kryt. No z***e, nie? Ale za dziesięć kryta moim zdaniem nie warto się pocić jak świnia. No to jest moje. Wydaje mi się, że chyba dobrze wyceniłem wachlarz. Co ty sądzicie? Wachlarz jest średnimi? No sprawdziłem, jest lepszy, jest nie gorszy niż Cyanid na plus dziewięć. A ja mam ludzie. Patrz.
Więc dwadzieścia procent ludzi tylko tracisz, ale zyskujesz średnie. Dobry jest do ekspienia na instancję. Naprawdę. Ile kosztują te ulepy na rękawice? Czyli wątpię, żeby na ten moment yy, ktoś mógłby ustać. Ja też nie wiem, czy bym ustał. Czekajcie. Utwardzacz. Zobaczymy po utwardzaczach, czy ktoś to stawia. Nie. Widzicie? Czy... Patrzcie. No to, to, to są za... Ja wam powiem, to jest za nagrodę z wieży Sungma. Więc to może być nasza nisza. Możemy spróbować postawić autołowy, żebym Rosjanita lód. Na, na, to, to, to czemu by nie? To trzeba sprawdzić, nie? Też musiałbym bić dziesiąty level czempiona, żeby biologa nowego zrobić. Wiecie, jaki jest problem z, z, z wężem? Musiałbym mieć odporność na obrażenia. Tanio, sto czterdzieści won, a plus dziewięć? Wow, wiecie, ja miałem dwa razy tyle niż to jest warte. Ja bym musiał mieć odporność na obrażenia i potwory przynajmniej dwie piętnastki, nie? Z H P, H P mi się nie przyda. Już to przyda białym. <clears throat> Niestety, ale taka prawda. czterdzieści pięć średnie i nic więcej. Za drogo moim zdaniem. czterdzieści jeden i nic więcej. Słabe, tu jest szycie, to już tym bardziej. pięćdziesiąt dwa. No, powiem wam, takie, takie coś, no, dziesięć średnich więcej bym miał. Ale nie wiem, wydaje mi się, że chyba bardziej lepiej byłoby y, Rubina kupić, moim zdaniem. To jest z obroną, nie? trzysta won. Czyli jakbym sprzedał sztylety, trochę bym yy, dołożył, to miałbym no w sumie pod obronę. I tu uwaga. osiemnaście średnich, trzysta sześćdziesiąt wartości. Ja mam, ja mam przejrzysty. Dziwne, że ubieram ninja, ale powiem wam, granie na dwie postacie to nie jest głupi pomysł. Miałbym osiem średnich więcej. I ile? Wartości? Yy, czekajcie, osiem średnich więcej i trzysta sześćdziesiąt dwa razy więcej wartości. No moim zdaniem wypadałoby się nad tym zastanowić, nie? Co ty myślicie? Na sztylety odporność. Na pewno ktoś, na pewno ktoś to kupi. Za tyle. W ogóle powiem wam, coraz bardziej żałuję, że moją perfekcyjną tarczę pod P V P sprzedałem tak tanio. Ale z drugiej strony na tamten moment, dzięki temu, że ją sprzedałem, zrobiliśmy no parę rzeczy, nie? Trudno, nie ma co żałować. Pamiętacie moją tarczę? Którą zrobiłem?
Topowa tarcza, no rzadko taką się widuje. Ten, kto ją przyniesie kiedyś na jakiś inny serwer, o ładna tarcza. To zrobi duży pitos na, na nie. No, powiem wam, ładny. No, no, powiem wam, ludzie się przydają, nie robią nowych rzeczy, na pewno, mogę stwierdzić, nie? Spoko. Nie są drogie te rzeczy. To, to, nie wiem czemu to kosztuje sto wonów więcej niż to. Nie czaję bazy. Wolałbym mieć te statystyki niż siłą, bo siłę masz w rękawicy często. Aż nie ma wartości magicznej w, w, w kostiumach. Nie będę miał bonusu setowego, nie? Trudno. Dobry kostium kupiłem, sześćdziesiąt dni. No i wracając, niestety, ale y, jeżeli chodzi o serwer, to podupadł, ale to było wiadome, ale to jest, uwaga, dobry moment dla ludzi, którzy mają już zbudowaną postać i teraz mogą nachapać się i przy fuzji mieć dobre itemy. W sensie chodzi mi o itemach przyszłościowych. Niestety, sorry, sorry mam na ninży, czekajcie, sobie ją wyloguję. Bo sami widzicie, jak szybko online spada, zaraz tak spadnie, że, że no, no nie będzie to super, super sprawa, nazwijmy to, nie? Ale przez to, że ludzie się wyprzedają, dobre itemy można tam nie kupić, jakieś P V P szczególnie, które już mniej będzie używane, ale w takim bagniaku, bo pamiętajcie, bilety podróżnika często są, nie? dziesięć, piętnaście, sto siedemdziesiąt pięć won. Bez H P. Więc wystarczyłoby być coś trochę ponad, to już macie ponad dwieście wonów. I tak na każdym itemie, przykładowo na, yy, na serwerze Anadolu, jeden item taki kosztuje, nie wiem, z piętnaście, z dziesięć. Wiadomo, że to jest inny przelicznik, bo tam macie, nie wiem, ktoś powiedział won za cztery złote, nie? Tu macie wona za jeden osiemdziesiąt, coś takiego, więc... Ale to jednak daje zarobek do góry, nie? Bo nie chodzi mi na sell te itemy, ale chodzi mi o przelicznik względem tego, y, ile wonów można wycisnąć do przodu. No ja tak będę właśnie myślał, nie? Czyli głównie ja będę ametysty przynosił, jakieś P V P Q. Wiecie, powoli, powoli y, zbuduję dobrego szamana i coś tam jeszcze przyniosę. No nie, właśnie problem jest taki, że dużo ludzi pokończyło giereczkę.
Ale z drugiej strony to było wiadome, no bo influencerzy, oni nie specjalizowali się w Metinie, no oczekiwaliście od nich, że oni będą grali non-stop? No właśnie nie, ja nie. Tylko problem jest taki, że to za szybko się działo. Bo ja myślałem, że to będzie takie bardziej powolne, nie? Czyli dwa miesiące i będzie taki, taki, taki skokowy upadek. A to nagle w ciągu tygodnia się stało, że z połowa serwera poszła w p***. No bo wiecie, to jest taki efekt kuli śnieżnej, nie? Influencerzy zaczęli się wyprzedawać, a reszta za nimi, nie? Więc no mówię, ale ja spróbuję wycisnąć z tego serwera jak najwięcej. Wrócimy na Surę. Nie powiem wam, jaki mam plan na, su na Surze, bo musimy się zastanowić, co będziemy robić. Ale tak, Sura wraca do gry. Trzeba w końcu ruszyć ten endgame'owy content. Powoli się trzeba przygotowywać do nowego, do nowej aktualizacji w Metinie. Ma być w czerwcu jakaś. Chociaż patrząc na to, jak oni, oni jak i co robią, wydaje mi się, że ten Metin to już jest gra porzucona w p*** i musi wymrzeć sama. I do przodu, nie? Jak to się mówi. Powiem wam, będę planował challenge Pay to Win, kolejną odsłonę. Yy, jeżeli chodzi o... Nie wiem, może kogoś z Twitcha wyciągnę, może X N albo coś. Co o tym sądzicie? Pierwsza odsłona challenge'u Pay to Win była sukcesem. A nie ma sensu znowu yy, Wojtka Tasmanię w to wciągać, bo nie wiem, czy nawet by chciał. No zobaczymy, nie? Ale można pomyśleć o kolejnej odsłonie Pay to Win challenge'u. To, to był spoko challenge, ja się świetnie bawiłem. Bo te challenge już z tego levela przejadły mi się też, więc ja się nie dziwię, czy coś. Ach, no tak. Zostawimy autołowy. Okej. No i super, niech sobie...